No to kolejne nowe odcinki Skibidi Toilet, Multiświat, lecimy, tutaj mamy falę na odcinek najnowszy i co tu się dzieje? Tutaj chyba pokonali te Skibidi Toilet i tutaj w tym multiświecie te ci, bo jakby ludzie są dobrzy, a źli są kamery i tylko że kamery to toalety. O kurde, co to jest? Moi drodzy, co tu się dzieje? To jest jakieś dziwne totalnie. No nie wierzę. Jasny gwint. To jest w ogóle jakby krzyżówka, słuchajcie, Tytana Cinemamana z, z w ogóle z potrójnym telewizorem. Masakra. Ten tu dostał. Okej, przyświeci. No i zniszczył go. Całkiem nieźle, słuchajcie. Fajny odcineczek, bo to jest Tytan i to jest jakby nawiązanie do odcinka z oryginału. No Skill Clutch, dwunasty odcinek teraz Multiświata. To jest najnowszy odcinek, słuchajcie. No i tutaj akurat to ludzie są źli, ta, także totalnie na odwrót, dlatego to się nazywa Multiświat. O kurde, to jest chyba kobieta, telewizor, Skibidi Toilet, tak mi się wydaje. Terrorysta dalej walczy. Kto... O! Tytan głośnik, Skibidi Toilet, no nie wierzę, co tu się dzieje, moi drodzy. Mamy też Falena, patrzcie, to jest odwzorowany epizod, który z oryginału? To jest ten odcinek, gdzie jest ten, um, gdzie był Skibidi Toilet Ninja, ten zakryto, zalepioną buzią. Ciekawe, jak tu będzie wyglądał swoją drogą. <laughs> Jestem ciekaw, naprawdę. Oho. O ku- <laughs> Jako telewizor, o kurde. O kurde, jak to dziwnie wygląda, serio. No to lecimy, najnowsze odcinki. Mamy Skibidi Multiverse jedenaście. Jezu, co tu się dzieje? To są, patrzcie, on, to jest, jesteśmy, patrzymy z perspektywy drona, nie? Punkt widzenia jest jakby, perspektywa. Okej, naukowcy, patrzcie, to jest sekretne laboratorium, gdzie mamy naukowców. Jest i nasz gościu, ale jakość jest bardzo dobra. No Skill Clutch to zrobił. O kurde, przechwycili go. No to niedobrze. O kurde. Mamy tym razem najnowszy odcinek dwudziesty Skibidi Toilet Multiverse. Falen zrobił ten odcinek, obejrzyjmy sobie. Jest to scena z oryginału, gdzie T V Man kazał kameramenowi założyć te, te okulary ten, i mamy tutaj Tytana. To jest nasz nowy Tytan, Cinema Man, tylko w wersji ludzkiej.
Jakie to jest dziwne. A tutaj, o, nasi wrogowie. Jakby to nazwać? Skibidi... Skibidi kamery toalety. Kamero toalety albo skibidi toaleto kamery. Co lepiej brzmi, to musicie wybrać. Bo szczerze to nie wiem. No, ten tutaj widzicie. Ogarnięty. Coś powie? Jezu, jaki uśmiech, o kurka. To na pewno każda dziewczyna byłaby jego za ten uśmiech, by się, nie wiem, tam umówiła na randkę pewnie. No dobra, tu mamy, o. A tu jest ta odcinek ten dziewiętnasty, ciekawe. Fa- Falen to widzę zbija do kupy, z tego co widzę, żeby to troszkę dłużej trwało, więc ten odcinek już widzieliśmy poprzednio. Ciekawe. Jak wiecie, ja staram się na bieżąco wam to wszystko zbijać w jedną całość, żebyście mieli od razu wszystko, jakbyście nie oglądali tych odcinków. No, zapraszam do kolejnych oczywiście. Zaczynamy odcinek multiversowy Skibidi Toilet, najnowszy. To leci na bieżąco, taśmowo produkują, tym razem Falen tutaj wrzucił multiversa. Niestety te odcinki są takie, że raz na przykład przeciwnicy to e, Skibidi kamery toalety, a raz to ludzie, więc to jest raz tak, raz tak. Na przykład tu mamy scenę z oryginału, gdzie to ludzie są jakby jako kamery, tak? A Skibidi kamery to są ci źli. Także raz jest tak, raz tak, no ale lubię to oglądać, myślę, że wy również. Jest to takie zagmatwane i zakręcone, no <laughs> ale ten uśmiech, jasny gwint. <laughs> No ale można się pośmiać, można troszkę tak w cudzysłowie odmurzyć, no bo jest to taka głupkowata seria, jakby nie było. E, tak czy siak, nie można tego brać na pewno na poważnie. Natomiast no, co tu się dzieje? Jesus Christ. Mamy tutaj Multiverse dziesiąty odcinek, No Skill Clutch, to jest jeden z najnowszych. Oczywiście na bieżąco będę to aktualizował. Ej, to jest chyba... A, to jest... Tak, tak, tak. To jest chyba oryginał był taki sam, jakby fabuła jest ta sama. Terrorysta. To jest jako Skibidi Toilet, nie? Uuu, G-Man idzie. Wow. Ale duży. On jest wysoki. Patrzcie, a ten mu się kłania. Kłony. O, o. Ej, mamy nowe multiversowe odcinki. Tym razem odcinek czterdziesty siódmy. Kojarzycie oryginał? Walka Cinemamana. <laughs> To były czasy, nie? O kurka, zapraszam was do całej zestawienia wszystkich odcinków z multiversum. Tutaj uważajcie, bo może was rozboleć głowa, słuchajcie. To jest, to jest, słuchajcie, niesamowite, co tu się dzieje. Tytan, telewizor, Skibidi Toilet. Ale walka na całego, patrz, o Boże, a to co to jest?
<laughs> Ja nie mogę z tego, to jest jakieś dziwne. Głośnik. Tytan głośnik. <laughs> Boże, ta seria jest naprawdę po, porąbana. Mamy odcinek sześćdziesiąty drugi w multiświecie. Zobaczymy. Boże, jaka ta animacja. Oczywiście Fallen to stworzył. Ta animacja jest taka dziwna. O, jest i proszę bardzo, Tytan. Tytan naukowiec Skibidi Toilet. Boże, jak to długo się teraz wymawia. Za niedługo będzie Tytan naukowiec Skibidi Toilet, kamera i tak dalej. Coraz dłuższe będą. Okej, on walczy, z kim będzie walczył? Oho. Idzie ktoś. Tytan głośnik. Co tu się wydarzy? Co ja widziałem? Jezu, i te dźwięki, no nie, troszkę żenua. Okej, to kontynuujemy od Falena Multiświat Skibidi Toilet. Zobaczymy, co tutaj tym razem dostaniemy. Słuchajcie, co tu jest? Ja nie mogę dalej się przyzwyczaić do kamer w kiblu, naprawdę. Skibidi Toilet kamery. Jeszcze tu jakiś pająk. I ta muzyka tutaj. A to jest dopiero hicior. Skibidi Toilet, głoś, tytan głośnik. Nie no, to jest mistrzostwo świata, co tu się dzieje, naprawdę, słuchajcie, ja nie wiem. Aha, jeszcze go zainfekowali. Oho. No nie, nie gadajcie, że teraz rozwali wszystko. Drobny mak. Okej, ja chyba widziałem wszystko, tak mi się wydaje. To chyba się powtarza, nie? Widzieliście to? Ja już to chyba gdzieś widziałem, tak mi się wydaje. To jest scena z oryginału, pamiętacie ją? W wersji shortowej jeszcze wtedy. No, to był mutant, nie? Multiverse jest przedziwny. Odcinek sześćdziesiąty pierwszy Multiverse. Lecimy, słuchajcie, co tu się wydarzy? Zaraz jestem ciekaw. Ultimax. Boże, jaka śmieszna animacja chodzenia jest w ogóle w tym odcinkach. To jest w ogóle takie dziwne, totalnie, <laughs> nie? O kurde, czemu pojawił się znowu ten toksyczny? Jeszcze... What? Co tu się dzieje? <laughs> Jaka animacja. <laughs> Walki młotem, to jest to, słuchajcie. Młociarz pełną... O, jeszcze mutant powrócił. Tutaj wracają wszyscy...
No to jest, słuchajcie, kozak. Okej, let's continue, guys. Kontynuujemy to, słuchajcie. O Boże, Syrena. <laughs> Tytan Syrena Head. <laughs> No nie. Siren Head. O co tu chodzi? To jest w ogóle jakieś pomieszanie z poplątanem, poplątaniem w tej serii. Jeszcze naukowiec i to w wersji tej średniej. Tu się naprawdę takie dziwne <laughs> walki jak z Gwiezdnych Wojen. I dobra, jeszcze T V Woman tutaj. Patrzcie, jakie uniki robi. <laughs> Dzwonią do mnie co chwilę. Okej, no słuchajcie, dużo telefonów, przepraszam. No. Awaria, samochód mi się, słuchajcie, zepsuł, no i <laughs> żona utknęła. No ale dobra, już wszystko ogarnięte. Lecimy. Lecimy, oglądamy tą poezję panowską. Ten G-Man to wygląda, jakby nie wyglądał, no ale dobra. Tytan, Tytan głośnik jeszcze wygląda całkiem kozacko tutaj, ale G-Man totalnie słabo. Te oczy, te oczy G-Mana są takie dziwne. I to, to niby będzie w następnych odcinkach prawdopodobnie, słuchajcie, że... Ale Tytan K, T V Man wygląda <laughs> kozacko. Jesus Christ, co tu się dzieje, naprawdę, ja nie wiem. Nie wiem, czy wiecie, ale Ultimax, co stworzył tę tę serię tu, fanowską, on też tworzy z Garten of Banban animację, to jest niezłe. Przynajmniej tworzył, bo teraz już nie tworzy, bo e, przestawił się na Skibidi Toilet, no bo duże wyświetlenia mu robi, nie? I dlatego... Boże, to była słaba animacja, jak to tak... G-Man ucieka, nara. A tu co się dzieje znowu? Kurka, za głośno to mam. Ała, moje uszy, czekajcie. Za głośne to jest. <laughs> Jest tak dużo rzeczy do oglądania w Skibidi Toilet. Jeszcze GameToon zrobił nowy odcinek, co by było, jakby wszyscy byli kobietami w tej serii. Też by fajnie by było obejrzeć. Jest tyle tego, a tak mało czasu na oglądanie, nie?
Ej, to jest ta mapa, gdzie się w oryginale Big Ben, ale tego pomnika tam nie było. Albo może on był. Warto by było ściągnąć tę mapę i sobie pozwiedzać je z odcinka. Tych flag też nie było. Usunięte zostały. Czyli rzeczywiście to była mapa z Londynem. Patrzcie, agent. Skibidi. Skibidi kamery, nie wierzę. Jezu, jak tu ten large speakerman wygląda, nie? Bo to w oryginale był speaker, głośnik. Ale to jest dziwna seria. Jesus Christ, naprawdę. Strasznie to wszystko jest dziwne. Jest i głośnik, Jezus. Co to jest? Co to jest, słuchajcie? Ten głośnik wygląda katastrofalnie. Przerażająco, tak niepokojąco totalnie. Jesus Christ, co to kurka wodna jest? Okej, czyli to są po prostu odwzorowane te sceny, e, które były kiedyś w oryginale. Boże, jaki G-Man. Animacja jest totalnie kozacka, te animacje, Jezus. Przyspieszmy może to, słuchajcie, troszkę, chociaż tak delikatnie. Jest i kobieta, telewizor. Jak to nazywać? Kobieta, telewizor, skibidi toilet. Chyba, albo toilet. Nie, kobieta, telewizor, toaleta. Nie może być skibidi, bo oni są jako dobrzy, tak, teraz. Tak, kobieta, toaleta, toaleto, kamera. Toaleto, telewizor. W ogóle to jest pomieszanie z poplątaniem, bo raz te toalety, kamery są złe, raz są dobre. I nie wiadomo, o co chodzi. O! Tutaj fajnie wygląda. Jezu, jaki wytrzeszcz. Co tu się dzieje? <laughs> Jasny gwint. Ja nie mogę, jaki... O Boże! Potrójny demon. Tego te, te jeszcze nie grali. Wow. Five head.
Okej, same z siebie wybuchają. Tego... Jesus. Co my tu oglądamy? O, jest, jest romans. Widzę. Boże, jaka walka, scena walki. Ten sobie tu odpoczywa. To jest chyba ninja, nie? A, to też... Co? Co tu się wydarzyło? Ten uciekł. Tytan telewizor? Czy mi się wydaje? A, bo on był zainfekowany. Co? O kurka wodna, ja nie wiem, co tu się dzieje, naprawdę. Nie wiem, co się dzieje, ja wiem, że nie istnieje. Tyry, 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 ty, ty, ty. A, okej. A, i kobieta telewizor na ramieniu. Aha. Okej. Ja nie rozumiem tutaj, słuchajcie, tych wszystkich rzeczy. Wow. Co jest? Co jest? Czemu to kwas jakiś... Co się... Co jest? Prze... Zawład... Co tu się dzieje? Ja nie rozumiem tego w ogóle kompletnie. W ogóle jest taki miszmasz, że ja nie wiem. Raz jest tak, raz tak. Tutaj są normalne kamery. Ta jest zainfekowana. Tu jest jeszcze zainfekowany głośnik. O, już nie jest zainfekowany. <laughs> Szybko poszło. Okej, i atak na bazę. Toksycznym? Wtedy tu był chyba ten, co zionął ogniem, nie? Tu powinien się kamera Tytan pojawić. Mi się wydaje.
Czemu tu jest tytan głośnik? Słuchajcie, teraz dopiero tak zatrybiłem, że to jest tytan głośnik. Co tu się dzieje? Widać, że to jest, słuchajcie, multiverse, czyli takie, wiecie, multi wszechświat, multi rzeczywistość, można powiedzieć, multiwymiarowość. To jest dopiero hicior. To mi się najmniej podoba. Jeszcze te animacje z tymi gwiazdkami. Jezu, ale to jest żenujące. To jest mega słabe akurat. Słuchajcie, to akurat ten odcinek mi się totalnie nie podoba. No ale dobra, moi drodzy, tyle na dzisiaj. Zapraszam do sprawdzenia kolejnych odcinków.